Początek był bardzo prywatny i też dość paradoksalny, myślę, i to też mnie bardzo uderzyło. Na jednym z tych zdjęć zresztą widać, to jest dom, w którym ja się wychowywałam i przed którym jest plac zabaw, gdzie codziennie przechodziłam i no właśnie, przechodziłam i nie widziałam. I dopiero gdzieś, kiedy byłam po 20, przyjechała moja rodzina, przyjechał mój szwagier między innymi i poszedł z córką do tej piaskownicy się bawić i on wrócił do domu i mi na to zwrócił uwagę. Dokumentowałam fragmenty nagrobków, które były używane jako materiał budowlany w Szczecinie po wojnie. Fragmenty nagrobków niemieckich i żydowskich. Z tym, że ja nie chciałam pozostać na takim poziomie czysto dokumentalnym. Chciałam zrobić projekt artystyczny, który dla mnie oznacza jakby pójście krok dalej, tak? Przetworzenie tego w jakiś kreatywny sposób. No i tak powstał projekt, który polegał na publikacjach w lokalnej prasie, czyli w czterech głównych magazynach tamtejszych. Z Gazeta Wyborcza, Kurier Szczeciński, Głos Szczeciński i Moje Miasto. To było w roku 2007. A wszystkie te cztery redakcje były poproszone o współpracę i na nią się zgodziły. I dość regularnie przez okres miesiąca publikowały formę nekrologów, która pracowała i z obrazem, czyli ze zdjęciami tych miejsc, tych nagrobków właściwie w kontekście miejskim, i z tekstem, czyli z tą inskrypcją, którą ja byłam w stanie odczytać z kamieni i przetłumaczyć, bo to było w języku niemieckim oczywiście albo w hebrajskim. Miałam do czynienia z bardzo bezpośrednimi reakcjami właśnie w momencie, kiedy jeździłam po mieście i fotografowałam te miejsca. Ludzie widząc mnie z aparatem i to, nad czym pracuję, prawda, to zwracali mimowolnie na to uwagę. I bardzo się zdziwiłam pozytywnie, że te reakcje były najczęściej pozytywne w tym sensie, że widziano, że to jest problem, tak? Że użycie nagrobków jako materiału budowlanego, co było działaniem politycznym w ówczesnych czasach, prawda, bo to już się działo po wojnie, to trzeba podkreślić, że to były gdzieś lata 60., bo 70. też, to były decyzje polityczne. No, że były to decyzje polityczne, no, które nie powinny były zaistnieć, prawda, i że będąc teraz w wolnej Polsce należałoby jakoś to przepracować. Także te reakcje bezpośrednie, które ja słyszałam, najczęściej były pozytywne. Potem, kiedy już projekt w mediach zaistniał, był szeroko komentowany. To chyba był jeden z moich bardziej komentowanych projektów w przestrzeni publicznej. I rzeczywiście miałam poczucie, że gdzieś przyczynił się do tego wzmocnienia tej dyskusji na ten temat w Szczecinie. I też to były przeważające głosy na tak w tym sensie, że widziały problem i były to głosy, które No jakby wspierały mnie w tym działaniu. Było trochę negatywnych oczywiście, trochę było listów do redakcji, ale to była mniejszość wyraźna.